Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl oraz kanału modelarskiego Tank Models TV, na którym się znajdujecie, jeżeli oglądacie ten film. Prezentacja dzisiaj najnowszego modelu od firmy First to Fight z serii Wrzesień 1939. Jest to model ciężkiego działa piechoty 150 mm, sig33 na kołach drewnianych i uwaga, razem z Stielgranate 42. Widzicie w tej chwili na obrazku, a zaraz zobaczycie to w rzeczywistości. Tak prezentuje się zestaw po wyjęciu z folii. No i teraz sobie otworzymy. Ostatnio miałem małą reklamację, że nie pokazałem, co jest w środku, więc dzisiaj pozwolicie, że zajrzymy również do tak zwanej gazetki, do której jest oczywiście dołączony model. Artbox, posłuchajcie, porzucone ciężkie działa piechoty 150 mm, z żadnej żywej duszy dookoła, ale dość ciekawy, ze względu mnie na przykład zainteresował właśnie ten pocisk Stielgranate 42. A z drugiej, na ostatniej stronie mamy listę płac, czyli wszystkie modele, jakie się do tej pory ukazały. No ale dobrze, przejrzymy szybciutko, co w gazetce. Bitwa pod Cieśnikami. No tutaj widzimy zresztą jeszcze zdjęcie jednego z polskich oficerów z okresu Legionów. Krótka biografia generała Brunona Olbrychta. No i tutaj mamy ciąg dalszy. Następnie w samym środku, w sercu niesamowitego tutaj magazynu znajdziemy instrukcję składania, jak i również schemat malowania oraz dedykowane farby. Powiem Wam, że mnie zaintrygował ten model właśnie tym pociskiem montowanym na lufie. No i tutaj mamy ciężkie działo piechoty 15 cm sig33 z pociskiem Stielgranate 42. No i tu mamy w języku polskim, w języku angielskim krótką, powiedzmy, monografię. No i bardzo fajnie, że jest również podane źródła, skąd została wiedza zaciągnięta. Mamy też tabelę i chyba najprawdopodobniej chodzi o ilość produkowanych zestawów tej haubicy. A na końcu mamy Tak, zdjęcie. Zdjęcie archiwalne. No i tutaj mamy tak samo do historycznej gry bitewnej skład pluton artylerii, dwa działa plus obserwator za 110 punktów, to dość dużo, powiem Wam. Ja nadal czekam na wydanie ewentualnie, znaczy wydanie w ogóle pełnych, kompletnych zasad, jeżeli chodzi o sam, powiedzmy, wrzesień 39 rok. Tutaj widzę, że tłumaczenie by zajął się pan Jerzy Felczyk. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o magazyn. No a teraz co, zajrzymy sobie chyba do pudła. Tak prezentuje się. Z jednej strony tu mamy opisane, że znajduje się w środku tylko jeden model, a i na ostatniej stronie mamy schemat malowania i krótki opis tej armaty w języku polskim, niemieckim i angielskim. No a teraz chyba wskoczymy do pudełka. Tak szybko wskoczyłem i wyskoczyłem z pudełka z zawartością jego, że na pewno nie zauważyliście. No powiem Wam, otrzymujemy fajny taki woreczek strunowy, ładnie popakowane elementy, nic nie pocięte, powiem Wam, no na chwilę obecną mogę tak stwierdzić. Super spakowane jest to, wiecie co, to jest naprawdę dość dużo, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, bo nic mi nie lata, nie mam nic powycinanego. No i tu mamy właśnie, o rany, fajnie to wygląda, powiem Wam, ale zaraz do tego wrócimy. W każdym razie tak, tu mamy ramkę z elementami samej armaty, działa piechoty. No i powiem Wam, że wygląda to naprawdę zacnie. Proszę pamiętać, że producent zawsze twierdzi, że są to modele do gry bitewnej, nie modele modelarskie, ale tutaj ja bym to już grę zostawił historyczną, a skupiłbym się naprawdę, bo bardzo porządnie to wygląda, na samych modelach modelarskich, jak tak można powiedzieć. Elementy wszystkie są bardzo precyzyjnie wykonane, zero nadlewek, a nawet jeżeli są elementy na częściach, to te elementy naprawdę są zrobione bardzo porządnie, że nie są takie bardzo płaskie. Tu mamy na przykład celownik. Kurczaki, muszę wreszcie ten model skleić. Może właśnie zmusi mnie do tego ten pocisk rakietowy. Tu mamy też lufę.
Lufa. No może trzeba będzie ją troszeczkę bardziej, lufa jest ta na górze, o teraz centralnie. To nie jest lufa. <clears throat> To jest fragment, to jest zamek po prostu do tej armaty i prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo ładnie. No nie ma się do czego przyczepić, powiem wam. Jeżeli chodzi o składalność First to Fightów, powiem wam tak. Na pewno się zdarzy jakiś model, gdzie troszeczkę trzeba będzie pogłówkować i po prostu w odpowiedniej kolejności złożyć część, bo czasami bywa tak, że idąc zgodnie z instrukcją, może nie do końca to wszystko być dobrze składalne, ale spokojnie. Ja jeszcze się nie zawiodłem. Tutaj mamy ramkę E i na tej ramce E właśnie mamy koła. No właśnie, mamy koła, dwa rodzaje kół. Widzę, że First to Fight już przestał wycinać koła. Tu mamy właśnie te zestawowe. Mamy trzy koła tak naprawdę. Dobrze mówię? Tak, zwróćcie uwagę, są trzy koła. <clears throat> Trzy rodzaje kół. Dlaczego trzy rodzaje kół? Zwróćcie uwagę na samo mocowanie i szerokość koła. A dokładnie chodzi mi o, no powiedzmy tą felgę, tak? Jak się przyjrzycie, to one różnie wyglądają, więc możemy sobie nie tylko zrobić tą właśnie do wersji z drewnianymi kołami, czyli z tymi, ale możemy z tymi lub z tymi zrobić. Mamy tutaj tak samo właśnie na drugiej ramce. No i tutaj mamy właśnie ten pocisk. Razem właśnie z piórami, ale mamy też same pociski do samego działa. Tak proszę bardzo się prezentują. Jeszcze raz rzut na koła. Więc jeżeli ktoś będzie chciał mieć na innych kołach z tym pociskiem, jak najbardziej, jeżeli znajdzie takie zdjęcie i było coś takiego, to powinien bez problemu to sobie złożyć. Kurczaki, moi mili, to wszystko. Taki dzisiaj będzie unboxing. Tak krótki. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym unboxingu od firmy First to Fight, już z jakimś polskim akcentem. Mam nadzieję, że pojawi się jakiś nowy model. Nowy model. No, powiem wam tak, ale jeżeli chodzi o polskiego Fiata jako ciągnik, to nie pogardzę, mówię o tym 508, 518, nie pogardzę nową wersją tego modelu, na przykład w wersji łącznikowej, radiowej, zaraz, telefonicznej, o.
To wszystko, moi mili. Zapraszam do komentowania, lajkowania, tak lajkowania i uprzejmie proszę, jeżeli coś Wam się nie podoba w modelu, to napiszcie to w komentarzach pod filmem. I pod filmem znajdziecie też link do sklepu. Dzięki serdeczne, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć. Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci.